Ten mały, kompaktowy rejestrator zaskoczy Cię swoimi funkcjami. A mowa tutaj o nextbase PIQO, czyli nowej kamerze tego producenta, która oferuje nagrywanie w Full HD lub 2K, do tego macie kąt widzenia obiektywu 140 stopni i jasny, czytelny obraz zarówno dzień, jak i w nocy. Do tego funkcję Smart. Macie dedykowaną aplikację, gdzie możecie pobierać swoje filmy, edytować je albo od razu wrzucać do chmury. Co ciekawe, chmura jest bezpłatna, do 30 dni możecie przechowywać swoje materiały zupełnie za darmo. Mamy tutaj także funkcje głosowe. Kamerą możecie sterować za pomocą głosu lub za pomocą przycisku na tyle obudowy lub po prostu aplikacji na smartfona. Jest dostępny także GPS, więc wszystkie dane telemetryczne mogą być nanoszone na obraz. Macie dokładną pozycję oraz prędkość samochodu, no i oczywiście datę i godzinę danego zdarzenia. Możecie także użyć trybu stróża, czyli wyznaczyć dany obszar, którego nie powinna opuszczać kamera. A jeśli to się stanie, dostaniecie informację na wasz telefon. Natomiast dotyczy się także prędkości, więc jeśli ktoś za szybko jeździ waszym samochodem, też się o tym dowiecie. Kamera ma także kolejną smart funkcję, czyli tryb świadka. Kiedy czujecie zagrożenie na drodze, możecie powiadomić bliską wam osobę specjalnym SMS-em, gdzie kamera wyśle wiadomość z waszą pozycją i tym, że czujecie się niebezpiecznie. No i na końcu cena. Nextbase wreszcie nie jest drogi. Podstawowa wersja kamery w Full HD kosztuje 499 zł. W zestawie macie także zasilacz na 2 razy USB-C, łyżkę do kabli, no i całkiem długi przewód.